Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie, a moim gościem jest Rafał Greś, kandydat na prezydenta Białegostoku rok temu, a w zasadzie troszkę mniej niż rok temu, w wyborach samorządowych, kandydat Konfederacji.
Dzień dobry.
Dlaczego y, rozmawiam z Rafałem Gresiem? To znaczy, że my masz taki refleks, że pobudziliśmy się po dziesięciu miesiącach? <laughs> Nie, to nie tak. Jest to związane z kampanią prezydencką i z tym, że nasze województwo, nasz region zaczęło, zaczęli odwiedzać kandydaci na prezydentów, tym razem Polski, nie Białegostoku. Był Adrian Zandberg, była Małgorzata Biejat, był Karol Nawrocki, nie w Białymstoku wprawdzie, ale w okolicach. Był Rafał Trzaskowski, ten z kolei w samym Białymstoku spotykał się na, na Stadionie Miejskim. Szymon Hołownia zgromadził takie tłumy na rynku Kościuszki, że więcej było dziennikarzy. Ma się, spotykał się też z przedsiębiorcami, ma mieć jakieś spotkanie, w, spotyka się też w jednej z kawiarni. Ale największe tłumy i największym wydarzeniem był, była obecność Konfederacji. I o tym właśnie chcę porozmawiać z politykiem, którego Konfederacja wystawiła na prezydenta Białegostoku. A o co zapytam, zaraz Państwo się zobaczycie. Pytanie pierwsze. Rafał, jakby wszyscy, którzy byli na tym rynku, oddali na głosy rok temu w wyborach prezydenckich, białostockich na ciebie, to chyba zebrałbyś więcej głosów niż w sumie w czasie całej tej elekcji. Jak myślisz?
Możliwe. Możliwe. Mieliśmy niecałe dziesięć tysięcy głosów, a na rynku w piątek w Białymstoku myślę, że było grubo powyżej dziesięciu tysięcy ludzi.
Powiedz mi, czy to oznacza, że tylu przybyło sympatyków Konfederacji? Czy to oznacza, że Konfederacja w tej chwili w samym Białymstoku, które jest miastem raczej liberalnym niż konserwatywnym, w którym PiS po dużych trudach i bólach zazwyczaj zdobywał lekką albo, albo i nie zdobywał większości w wyborach samorządowych i różnego rodzaju innych elekcjach. Przeważnie ścigał się tam z Platformą, a innych partii nie było. Raz, jeden, jedyny rok temu pojawiła się, pojawiła się Szymona, przepraszam, półtorej roku temu pojawił się Szymon Hołownia ze swoimi głosami, gdzie zebrał rzeczywiście, zrobił świetny wynik w samym Białymstoku.
Ewidentnie Konfederacja jest na fali, a zwłaszcza Sławomir Mentzen jako kandydat na prezydenta. Myślę, że to wynika z, z tego, że po pierwsze z dużej energii kandydata, z drugiej to wynika z dużego rozczarowania aktualnie rządzącymi, czyli Platformą Obywatelską oraz Polską dwa tysiące pięćdziesiąt
No jeszcze P S L-em.
i P S L-em. Tak, ale tu mówię w kontekście kandydata na prezydenta Szymona Hołowni, który, który szedł do wyborów po to, żeby mówił o dobrowolnym zusie, a potem okazało się, że już po wyborach, przed wyborami obiecywał dobrowolny ZUS, a po wyborach mówił, że obiecując dobrowolny ZUS wcale nie miał na myśli dobrowolnego zusu.
Mhm, oczywiście.
Więc rozczarowanie Szymonem Hołownią. Jesteśmy na fali, ponieważ W społeczeństwie jest duża niezgoda na to, żeby wpuszczać do Polski imigrantów i w tej chwili mamy tworzenie czterdziestu dziewięciu centrów integracji cudzoziemców i w społeczeństwie jest duża niezgoda na to, a poza tym myślę, że w końcu jest taki moment, żeby nastąpił prawdziwy przełom w polskiej polityce.
A czy twoim zdaniem to może nie jest tak, że jest to trochę na przekór, Polacy są przekorni i skoro o Mentzenie nie piszą media mainstreamu albo generalnie pokazują to w bardzo niewielkim zakresie, mówię o mediach i o telewizji, o radiu, które poświęca, nie poświęciły temu, tym tłumom tak dużej uwagi, to może Polacy postanowili jednak pokazać, że to nie dziennikarze będą mówili, co jest, co jest ciekawe, tylko sami się o tym zdecydują. Bo proszę Państwa, ja byłem w tydzień temu na rynku Kościuszki i przyznam Państwu, że frekwencja była podobna jak na Sylwestrze, no troszeczkę może mniejsza, ale to naprawdę były prawdziwe tłumy.
No ja nie wiem, czy na Sylwestrze nie było mniej ludzi, ponieważ tam uważam, że to w ogóle były największe tłumy, jeśli chodzi, z, z przekonaniem mówię o tym, że to były największe tłumy, jakie były w Białymstoku na wiecu polityka.
No to się nie zgodzę z tobą, bo ja byłem, porównywałem to z dwa tysiące dwudziestym rokiem, z wizytą Andrzeja Dudy. On tam wtedy w trochę innym miejscu znajdował się pod kościołem, pod kościołem Farnym i tam było też dużo ludzi.
Mhm. Ja nawet, ale ja pamiętam, że rozmawialiśmy o tym, że, że, że było dużo ludzi, natomiast to nawet nie była jedna trzecia tego, co było na Sławomirze Mentzenie, ponieważ zadałem sobie trud i sprawdziłem to na fotografiach. Duda zgromadził wtedy w dwa tysiące dwudziestym roku trochę ludzi przy katedrze. Tam jest, tam jest bardzo wąsko, natomiast tu Sławomir Mentzen spotkał się na rynku, gdzie jest szerokie miejsce i tłumy wypełnione od po, po brzegi, tak? Od brzegu aż po, po brzeg, od tego małego pomnika Zamenhofa aż po hotel Royal. Więc szerokość w tym miejscu, a tam przy katedrze to jest, to jest zupełnie, to jed, nawet nie jest jedna trzecia tej szerokości.
To może powinniśmy...
Zwróć, zwróć na to uwagę. Ja wtedy byłem, ja w ogóle w tym dwa tysiące dwudziestym roku byłem, ponieważ e, wówczas mieliśmy sytuację taką, że było dwóch kandydatów na prezydenta jednocześnie. Był Szymon Hołownia na rynku w okolicach fontanny e, i jednocześnie po drugiej stronie ulicy Sienkiewicza był wiec, co mi się bardzo nie podobało, e, przy samej katedrze.
No i, z, z, i tak.
Uważam, że nie powinno się robić wieców politycznych praktycznie na schodach katedry.
To chyba wynikało z tego, że tam był właśnie, jak powiedziałem, konflikt terminów, chociaż wtedy, jak pamiętam, na wizycie Szymona Hołowni było bardzo, było bardzo wielu ludzi.
I jestem przekonany,
Teraz <laughs> chciał, po, chciałbym powiedzieć, że było ich jedna dziesiąta, ale też bym chyba skłamał.
ja byłem na obu tych wiecach, ponieważ my wtedy robiliśmy dzień później, bo to był dwudziestego czerwca, ja pamiętam bardzo dobrze. I dzień później mieliśmy protest przeciwko lockdownowi, przeciwko temu, żeby nigdy więcej, lockdown nigdy więcej. Robiliśmy taki protest i rozdawaliśmy ulotki tym ludziom, którzy byli zgromadzeni. Dzień później był protest, który miał na celu to, żeby nigdy więcej nie było lockdownu.
Okej, ale wróćmy, wróćmy do, do Mentzena.
I
Z czego wynika twoim zdaniem ten fenomen i czy nie warto było może go zaprosić na kampanię twoją prezydencką? Skoro Grodziek...
no ale Sławomir Mentzen jest jeden, a miast, miast w Polsce jest wiele i trudno, żeby ciągnął on wszystkie te kampanie prezydenckie w poszczególnych miastach. Chociaż tutaj w Białymstoku mieliśmy bardzo dobry wynik. Ja tu się pochwalę, że mieliśmy w Białymstoku najlepszy wy- wynik, jeśli chodzi o Konfederację, procentowy w miastach wojewódzkich, czyli ani w Lublinie, Rzeszowie, ani w Katowicach, ani w Krakowie nie miał nikt takiego wyniku wyborczego, jak my tutaj w Białymstoku, jak Konfederacja miała tu w Białymstoku.
Co to może oznaczać? Bo y, niedawno O B G Group, to jest y, taka duża grupa badawcza, która zajmowała się wynikami, y, prognozowaniem wyników, dwukrotnie trafiła lepiej niż w Exit Pollu, bardziej dokładnie ze swoimi sondażami niż w Exit Pollu. Ona zajmuje się między innymi właśnie lokalnymi, y, lokalna polityka kropka p l, chyba jeśli dobrze pamiętam, y, to jest portal, na którym ona się pojawia i funkcjonuje. Ona wykazała, że Tadeusz Truskolaski w mieście wojewódzkim w Białymstoku, bo zmierzyła poparcie dla prezydentów w miastach wojewódzkich, ma mniejsze poparcie niż, no albo porównywalne poparcie niż jak Jacek Sutryk we Wrocławiu.
Mhm.
Przypomnę, Jacek Sutryk ma zarzuty postawione przez prokuratora, zarzuty poważne, korupcyjne, kwestia chodziło o M B A-u.
Mhm.
Tymczasem poparcie Tadeusza Truskolaskiego O G B Group sondaż ocenił na jedenaście procent.
Dzisiaj?
To jest chyba sprzed tygodnia albo przed półtorej tygodnia. Taka jest w tej chwili wsparcie, poparcie dla Tadeusza Truskolaskiego. Ja wiem, że nie ma żadnej kampanii, nie dzieje się nic takiego, ale przyznam szczerze, kiedy zobaczyłem tą cyfrę, to trochę oniemiałem. Może być tak...
No i moim zdaniem to jest czas na prawdziwy przełom w polskiej polityce, że w końcu może się coś zmienić. Ja nawet jak rozdawaliśmy przed wystąpieniem Sławomira Mentzena ulotki zapraszające na to spotkanie, ja sam rozdałem powyżej tysiąca takich ulotek, więc często ludzie zagadują w trakcie takich, bo to jest dobry moment, żeby, żeby porozmawiać o polityce. I pamiętam taką starszą panią, która do mnie powiedziała, że jeszcze miała biało-czarno-biały telewizor i te same twarze były.
No powiedz,
Te same twarze były w są w polskiej polityce. Mamy na zmianę Kaczyńskiego, Tuska, Kaczyńskiego, Tuska, a ci reprezentanci, którzy teraz są, są po prostu ich przedłużeniem. To nie jest, to nie są kandydaci niezależni, zwłaszcza Karol Nawrocki nie jest kandydatem niezale- niezależnym. On nie jest politykiem samodzielnym. To jest polityk, którego wymyślił Jarosław Kaczyński Natomiast Sławomir Mentzen jest, jest reprezentantem mojego pokolenia.
No tak, tylko że z, na czym polega w tej chwili ta zmiana, ten fenomen, bo Konfederacja to nie jest jednolita partia, tam jest kilka odłamów, jeszcze jeden, do niedawna były cztery, teraz chyba zdaje się pozostały już tylko trzy, a może nawet dwa.
Teraz są dwa. Jest Ruch Narodowy i Nowa Nadzieja.
Teraz jest, więc, więc Sławomira Mentzena, więc jeśli tam są dwa ruchy, one są, naprawdę się różnią w wielu sprawach, co widać czasami przy głosowaniach i w Europarlamencie, i nie tylko, także w parlamencie nie zawsze Konfederacja głosuje tak samo.
Ja jestem z Nowej Nadziei. Sławomira Mentzena.
To jest to pewna, pewne pytanie, co, co to znaczy, co to, co to, co to jest ten, ten fenomen Konfederacji? Czy to chodzi o to, że on jest obrotowy? Że ma tak duży, jest tak szeroki, ma tak, ma tak, ma tak różne poglądy, no bo narodowcy od, od Nowej Nadziei, od liberałów, powiedzmy prawni.
No są różnice, oczywiście, że są różnice. Z czego to wynika? No ja myślę, że po prostu z chęci zmiany tego, w jakim kierunku podąża Polska i też zmiany tego, w jakim kierunku podąża Europa, czyli że mamy za dużo biurokracji, za dużo regulacji, za dużo wpuszczania imigrantów. Nie chcemy tego. Chcemy zmiany, chcemy mniej podatków, chcemy uproszczenia przepisów, chcemy mniej urzędników, chcemy uproszczenia naszego życia. I, i, i takich przykładów trwonienia, tak jak Sławomir Mentzen jeździ, opowiada o, o tym, że na duże jajko wydano kilkaset tysięcy złotych, to takich przykładów trwonienia to od ręki można dziesiątkami podawać. Nie chcemy, aby te, te pieniądze publiczne były tak trwonione.
Jak myślisz, jak duża grupa z tych ludzi, którzy tam się wybrali, bo na spotkaniu był też i Krzysztof Bosak, poseł wybrany tu w Białymstoku, jak dużo osób było, to byli ludzie, którzy byli zwolennikami Mentzena, jak, jak wielu tych ludzi to byli ci narodowcy?
Tak.
Czy może po prostu nie ma takiego podziału, tylko u was w, w takie, są takie podziały regulaminowe, takie wynikające jakby z przynależności do partii?
Ja najchętniej to bym się zapisał po prostu do Konfederacji, gdyby była taka możliwość. Natomiast zapisując się musiałem wybrać jeden z tych dwóch członów, czyli jest Ruch Narodowy i Nowa Nadzieja. Zapisałem się do Nowej Nadziei dzień po tym, jak Sławomir Mentzen został prezesem, czyli Sławomir Mentzen został prezesem, a następnego dnia ja już byłem członkiem Nowej Nadziei. Mamy też dużo nowych osób zapisuje się jako członkowie partii, zarówno w Nowej Nadziei, jak i w Ruchu Narodowym. No i cieszy nas to bardzo, że może w końcu będziemy mogli wprowadzić nasze pomysły w życie, że bardzo bym chciał, żeby nasz kandydat w końcu mógł wygrać. Ja na przykład po raz pierwszy miałem przyjemność oddania głosu w, rok, w roku dwutysięcznym, skończyłem osiemnaście lat, bo jestem urodzony w osiemdziesiątym drugim i zaraz po moich wybor- urodzinach, które były we wrześniu, Miałem dwa tygodnie po urodzinach, głosowałem po raz pierwszy i wtedy wygrał Aleksander Kwaśniewski w dwutysięcznym roku. Nigdy mój kandydat do drugiej tury nie wszedł.
No dobrze, ale
Nigdy mój kandydat nie wszedł do drugiej tury, a teraz mamy szansę na to, żeby nie mało, że wszedł, jak już wejdzie do drugiej tury, to już, to już w zasadzie mamy z górki i jesteśmy przekonani, że jak wejdzie do drugiej tury, to, to wygra te wybory.
powiem ci tak, no ja na szczęście miałem kilka sytuacji, kiedy kandydat, na którego głosowałem, wygrywał wybory, ale mam do ciebie, więc wiem, co to jest, jak to smakuje.
Ba- To pokazuje rozbieżność między nami.
No to nigdy nie musieliśmy być, nigdy nie, nie jesteśmy tak tacy sami. Dziennikarz jest raczej, ma swoje poglądy, ale może je prezentować lub prezentuje. W rozmowie, z, w rozmowie generalnie pyta to, pytam to, co chcieliby usłyszeć czytelnicy, więc stąd, albo słuchacze. Więc stąd pytanie teraz do ciebie takie. Mimo wszystko, to mówię, że chciałbyś, żeby samodzielnie rządzić, żeby to były rządy w Konfederacji, że ludzie oczekują nadziei. Ale jeśli mielibyśmy na wyniki Konfederacji, jeśli patrzymy na wyniki Konfederacji, ten sam, ta sama O G B Group robiła sondaż, jeśli chodzi o wybory samorządowe, sejmikowe. I wyszło, że w trzydziestoosobowym sejmiku, w tej chwili PiS miał tych głosów piętnaście, ostatecznie skończył na trzynastu, bo dwóch ludzi przeszło do, poparło Platformę, wystąpiło z PiSu i w tej chwili dzięki temu P S L i Trzecia Droga mają i Platforma mają razem tych głosów szesnaście, głosuje czasami z nimi wasz kandydat Konfederata Stanisław Derehajło. Ale przy nowym rozdaniu, gdyby wybory odbyły się w lutym albo na początku marca, tak, tak, to mowa jest o pięciu mandatach dla Konfederacji, czternastu dla PiSu i osiem mandatów to jest Platforma Obywatelska, natomiast trzy mandaty to jest Trzecia Droga.
Słyszałem na to pięciu mandatach, tak, dla Konfederacji.
Trzecia Droga alias P S L. Nawet przy założeniu, że tutaj nastąpi jakieś lekkie przesunięcia, wychodzi na to, że nie ma takiej fizycznej możliwości, żeby bez Konfederacji powstał jakikolwiek, jaką, jak,
Zbudować większość, chyba że PiS dogada się z Platformą.
no, raczej mało prawdopodobne. Bardziej uwierzyłbym, że, że się dogadają wszyscy inni poza, poza tym. Chociaż tak samo mało prawdopodobne jest to, że wy się dogadacie z, Konfederacja dogada się z Platformą. To nadal jest sytuacja taka, że jesteście skazani jakby na współpracę z, jako partia, jako, jako ideo, konfederacja z, albo z prawą, albo z y, Platformą. Powiedz, z prawicą albo z Platformą. Jak widzisz w tej chwili ten fenomen i tą, tą całą sytuację? Czy do momentu, do którego się nie dogadujecie, może będzie wam rosło? Czy też są jakieś inne przyczyny? Czy to jest może po prostu przyrost, który dał wam kampania Mentzena?
Na pewno sama kampania Mentzena dała bardzo dużo. On zaczął tą kampanię robić bardzo wcześnie, bo jeszcze w sierpniu robił tak zwaną prekampanię, objechał jako jedyny kandydat, jeżeli utrzyma to tempo i, i nie zachoruje na przykład, to wytrzyma fizycznie to tempo kampanijne, to będzie miał jako pierwszy kandydat objechane wszystkie powiaty w Polsce.
Znaczy no pierwsze w tej kampanii, bo wcześniej to chyba zrobił, o ile pamiętam, Duda też, który objechał podczas swojej kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym roku.
Tak?
Z tego co pamiętam, objechał wszystkie powiaty.
Wszystkie objechał?
Przynajmniej taką, tak, nie sprawdzałem, ale taka deklaracja padła.
Tylko że on objechał wszystkie, ale nie, nie w, samej, w trakcie samej kampanii, tylko w, w kadencji całej. Z tego co...
Nie jestem tego pewien, ale wiem, ale wiem, że na przykład w dwa tysiące piętnastym wiem, że był w dużej ilości.
Ja też nie jestem pewien, więc w każdym razie bardzo dużo, w, bardzo dużo włożył serca, czasu, energii i też pieniędzy. I na przykład jak byłem w Zambrowie, to na minus siedem to tam było pięć tysięcy ludzi. Kilka tysięcy ludzi na minus siedem o godzinie dziewiętnastej było na, w, Zambro, w Zambrowie, tak? Na minus siedem, więc determinacja jest. Natomiast myślę, że dużo za wcześnie jest o mówieniu, z kim moglibyśmy koalicję zawrzeć. Konfederacja prawdopodobnie zawarłaby koalicję z... Na pewno nie, nie na, na naszych warunkach. Na naszych warunkach te, ta koalicja by, by, by została zawarta, czyli e, musimy wprowadzić nasze postulaty w życie. Nasze postulaty muszą wejść w życie. Jeżeli one nie wejdą w życie, to nie, nie będziemy zawierać koalicji.
No dobrze, to pytanie wobec tego brzmi, jeżeli nie, nie ma możliwości wprowadzenia wszystkich waszych postulatów, bo,
Ja nie mówię wszystkich, ale o kluczowych. Mówimy o kierunku, o kierunku raczej wolnorynkowym, raczej deregulacyjnym, raczej uważamy, że powinniśmy, ja na przykład uważam, że powinniśmy postawić na to, żeby budować drogę Białystok-Lublin. Tu już nie, nie będziemy wchodzić w program, bo to jest za...
ale to mam do ciebie, mam do ciebie pytanie wobec tego, czy ty naprawdę w tym tłumie, bo tam byli przede wszystkim młodzi ludzie, to była, to była, to byli ludzie poniżej trzydziestu lat, tak mi się przynajmniej wydaje, jeśli chodzi o większość tych ludzi, z tego co ja miałem przynajmniej okazję zobaczyć.
Tak, to, to prawda, że dużo młodych ludzi.
Biorąc pod uwagę, że ci ludzie niespecjalnie wiedzą, czują albo generalnie nie, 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 nie są czynnymi, nie, nie angażują się za bardzo w politykę, postulaty, programy są dla nich, są dla nich, są dla nich passé.
Ale to zawsze tak jest jak tłum. Jak zobaczysz jakiś tłum z dziesięciotysięczny, to zawsze możesz powiedzieć, że, że to jest po prostu część ludzi tych nie jest zaangażowanych, że są...
To z czego to z czego to, z czego to wynika?
Trudno zebrać dziesięć tysięcy ludzi dobrze zorientowanych.
Nie, nie o tym, nie o tym mówię. Mówię o jednej rzeczy. Co ich porwało? Osobowość czy faktycznie program?
Osobowość też. Osobowość, program, energia, determinacja, autentyczność i wiarygodność. To są te, te rzeczy, które porywają.
Okej. Ostatnie pytanie dotyczące dzisiejszej, tej naszej dzisiejszej rozmowy dotyczącej fenomenu Konfederacji.
A ponadto ja chciałem powiedzieć o tym, że przewagą Sławomira Mentzena jest to, jest miałkość konkurentów. No mamy na przykład Karola Nawrockiego, który jak był prezentowany jako kandydat na prezydenta, to czytał swoje pierwsze przemówienie z kartki. Nawet ja, jak miałem przemówienie, gdzie byłem prezentowany na, jako kandydat na prezydenta Białegostoku, to mówiłem blisko dziesięć minut i bez kartki, bo się przygotowałem, a, a Prawo i Sprawiedliwość wystawia kandydata, który nie jest w stanie się przygotować do tego, żeby go zaprezentować jako kandydat na prezydenta. Karol Nawrocki, on się bardzo dobrze prezentuje, niestety do czasu, aż się odezwie, bo jak się odezwie, to, to już się przestaje dobrze prezentować.
Znaczy,
Prezentuje się bardzo dobrze, gdy nosi lodówkę. Dobrze, bardzo dobrze nosi.
znaczy, to Rafał, Rafał, powiem ci tak, nie do końca się z tobą zgodzę, bo ja słuchałem i Nawrockiego, i Mentzena. Miałem okazję być na obu tych wiecach, bo byłem i w piątek, i byłem też na spotkaniu na Nawrockim w, w Łomży, ale też i wcześniej.
Ale Nawrocki jest, jest
Po, pozwól, pozwól, że do, pozwól, że dokończę. I y, to są, to jest mniej więcej tak, jakby porównywać boks do zapasów. To są dwie różne dyscypliny sportu. Można dyskutować o tym, kto co lubi, albo wyższość świąt Bożego Narodzenia nad Wielką Nocą. Nie, nie chodzi mi o to, że kto z nas jest czyimś wyznawcą, albo wielbicielem, albo sympatykiem. Na przykład najbardziej mi się podoba z, mów, z, mów, z mówców Szymon Hołownia. Tylko że no, Szymon Hołownia mówi najładniej.
Szymon Hołownia? Uważam, że w ogóle nie potrafi ładnie mówić.
Znaczy Szymon, Ho- Szymon Hołownia mówi najładniej, mówię to pod kątem technicznym jako dziennikarz, natomiast czy to, co on mówi, jest wypełnione treścią, to już jest inna historia. Natomiast y, mówimy o stylu, ale wracając do, te, do tematu. Jak, bo jedna, jed,
Szymon Hołownia poszedł do polityki po to, żeby podatki nam podnieść i podniósł je nam skutecznie.
jedna, jedna, jedno, pyt, jedno pytanie, jedno pytanie, powiedz mi proszę, wracając do Mentzena, bo w tej materii jesteś ekspertem.
Po to poszedł do polityki.
Jak ci się wydaje, bo ja mam momentami, jak byłem na tym placu, to miałem wrażenie, że jestem na, trochę jakby na koncercie. Taki, taka panowała atmosfera takiego mm, trochę rozbawienia, trochę oczekiwania, trochę luzacka, nietypowa jak, nietypowa jak na, jak na politycy.
No to musi być trochę show, to musi być trochę show, trochę muzyki, trochę energii. Przemówienia też były sensowne, uważam. Program był przedstawiony i to jest to, jest to, no. To jest to, to, że odjeżdża na hulajnodze, to jest element show.
No właśnie.
Kandydat opuszcza zgromadzenie na hulajnodze, ludzie się tym bawią, cieszą. Ale to, co powiedziałeś, że bardzo dużo młodych ludzi, natomiast ja nie tak dawno temu byłem w, w Łapach, bo tam uczę grać w szachy, na spotkaniu z kandydatami PiSu. I pamiętam, że jak byłem na sali w Domu Kultury w Łapach, to byłem pod wrażeniem, jak tam jest stary elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Gdyby na to spotkanie przyszedł mój tata, to byłby prawdopodobnie najmłodszym z uczestników. Prawie na pewno byłby najmłodszy. Po prostu średnia wieku tam to do setki się zbliża.
Znaczy powiem ci, że to nie jest najlepszy prognostyk dla Konfederacji, bo Polska, polskie społeczeństwo nam się starzeje.
Ale to też prawda, to też to dużo w tym prawdy. Te wybory jest trudno wygrać, dlatego że nie mamy, gdyby głosowali ludzie do pięćdziesiątki, to, to byłbym spokojny o wynik wyborów.
No, można też odwrócić, że gdyby głos, nie głosowali ludzie poniżej trzydziestki, gdzie podobno człowiek w, czy w wieku chrystusowym trzydziestu paru lat, no to wy bylibyście z kolei wtedy jako Konfederacja w, w defensywie.
Zgadza się, no.
Wracając, wracając jakby do tej kwestii, podsumowując.
Zgadza się.
Jak sądzisz, jaki będzie teraz impet, co się będzie, co się będzie działo? Bo za chwilę będziemy mieli jeszcze pewnie jednego, Biały, Białegostoku już nie odwiedzi raczej Sławomir Mentzen, ale pewnie będzie, będzie pod Białymstokiem.
Zobaczymy.
No to więc może być tak, że białostoczanie się tam wybiorą. Jak ci się wydaje, który kandydat zbierze najwięcej ludzi podczas tych wyborów? Mieliśmy już ten hit właśnie w postaci Mentzena, nikt więcej nie zgromadzi takich tłumów?
Ale na, na, w Białymstoku?
W Białymstoku? Tak.
To pozostali kandydaci wszyscy razem nie mają szansy na zebranie połowy takiego tłumu, jaki zebrał Sławomir Mentzen. I to nie mówi, to, i to nie jest kurtuazja, to jest po prostu, to, to jest fakt. Po prostu jak, nie wiem, czy państwo widzieliście zdjęcia z, z, z drona, jak, jak z lotu ptaka zostało to sfilmowane, e, morze ludzi, e, jak mrówki po prostu zgromadzeni na rynku, tysiące, tysiące, tysiące ludzi.
A jak myślisz, ile z tych ludzi pójdzie na wybory? Poczekaj, poczekaj. Ile, ile osób, a ile z tych ludzi twoim zdaniem pójdzie na wybory? Bo dużo osób wybrało się tam z ciekawości, jak powiedziałem, jak na koncert.
Na pewno część takich osób było, które przyszły e, po prostu zobaczyć, co się dzieje. Dostrzegłem w tłumie na przykład Henryka Dębowskiego, kandydata na, prezy- na prezydenta PiSu, więc to nie jest tak, że sto procent ludzi zgromadzonych na rynku, ale myślę, że dominująca większość ludzi, którzy byli tam na rynku, zagłosuje na Sławomira Mentzena.
No na, niego, na jego głos raczej nie masz co liczyć.
Z jakiegoś powodu tam przyszli, a z jakiegoś powodu na Hołownię na przykład nie przyjdą.
Proszę Państwa, mamy przepowiednię Rafała Gresia. Zobaczymy, czy jest równie dobrze.
Czas pokaże, jeszcze zrobimy, oczywiście jesteśmy w trakcie kampanii, dużo ludzi się do nas zgłasza, dużo ludzi e, samodzielnie wieszają banery, samodzielnie rozdają ulotki.
Czy jest, czy jest...
E, Nikt nie płacił nikomu za to, żeby roznosić ulotki, a mieliśmy tysiące takich ulotków, ulotek, e, więc oddolnie ludzie z energią e, biorą te ulotki i rozdają, więc jesteśmy w trakcie gry i
Zobaczymy, czy jest równie dobrym socjologiem, czy równie dobrze przewiduje, jak gra w szachy. W szachy gra naprawdę świetnie. Grałem z nim, rozłożył mnie bardzo szybko. Mam nadzieję, że będziemy już za dwa miesiące mieli okazję sprawdzić, jak to wyjdzie w praktyce. A za rozmowę dziękuję kandydatowi na prezydenta Białegostoku z ramienia Konfederacji Rafałowi Gresiowi.
dziękuję.
No i mam nadzieję, że kiedyś będę obejrzał z twoim udziałem z takimi tłumami.
Oby tak było.